arhn.eu.
Grand Theft Auto to jedna z najbardziej znanych serii gier wideo w historii świata. Nie, wszechświata. Całego multiversum. Już wkrótce GTA V trafić ma również na konsole nowej generacji oraz komputery domowe, a my celebrujemy tę wiadomość przeglądem najciekawszych easter eggów kryjących się w tej właśnie grze. Zaczynamy! Rockstar musiało bardzo spieszyć się z dostarczeniem graczom smaczków, bo pierwszy easter egg ukryty jest już w samym prologu gry. Podczas widowiskowej ucieczki przed policją po napadzie na bank należy zjechać z drogi zaraz przed rysującym się na horyzoncie mostem. Jeżeli zrobimy to zbyt wcześnie, gra przerwie misję, więc należy mieć to na uwadze, wykonując ten trik. Zatrzymawszy się pod mostem, zauważymy, że pod lodem uwięzione jest ciało kosmity. Trzymając się jednak tematu ekspresowych easter eggów, jeden pojawia się tak szybko, że można go obejrzeć jeszcze przed włożeniem płyty do napędu, zakładając, że posiadamy edycję kolekcjonerską gry. Dołączona do niej bowiem mapa zawiera szereg sekretnych informacji, które widoczne są wyłącznie pod światłem ultrafioletowej lampy. Mapa ta zdradza również ostrą fiksację gry na punkcie zjawisk paranormalnych. Obcy dręczą w majakach Michaela, jednego z głównych bohaterów gry, ale wszystko wskazuje na to, że jego paranoja ma pewne podstawy w rzeczywistości. Po mapie gry rozsypane są dziesiątki przykładów dziwacznej kolaboracji organizacji rządowych i nieziemskich istot. Na szczycie góry Chiliad znajduje się tajemniczy plan wiążący się z szeregiem easter eggów w grze. Do dziś nikt nie rozgryzł tej zagadki w 100%, mimo wielu krążących, często sprzecznych ze sobą teorii. Ale większość internautów zgodna jest, że nagrodą za rozwikłanie tajemnicy góry Chiliad może być dostęp do niedostępnego w grze plecaka odrzutowego. Na punkcie widokowym szczytu znajduje się również sekretna informacja, która namawia nas do powrotu w to miejsce po ukończeniu gry. I faktycznie, jeżeli wrócimy tu w pochmurną noc po zdobyciu 100% postępu w grze, naszym oczom ukaże się hologram latającego spodka. Co więcej, fruwając nad Sandy Shores i Fortem Zancudo, możemy znaleźć kolejne dwa, tym razem prawdziwe. Jeżeli zbliżymy się do nich zbyt blisko, tajemnicze pole siłowe wyłączy silnik naszego pojazdu i zepchnie nas w otchłań, uniemożliwiając lądowanie. Nawet jeżeli uda nam się wgliczować na kadłub pojazdu, nie będziemy w stanie do niego wsiąść.
Czwarte i ostatnie odnalezione UFO znajduje się na dnie oceanu w północnej części mapy. Na małym wzgórzu niedaleko Sandy Shores znajduje się również kolorowy pagórek zawierający masę odniesień do poszukiwaczy życia pozaziemskiego. Tym najbardziej wyeksponowanym jest ciąg znaków 6EQUJ5, odnoszący się do sławnego, rzeczywistego wydarzenia z późnych lat 70., w ramach którego naukowcy pracujący w projekcie poszukiwania życia pozaziemskiego SETI wykryli silny, 72-sekundowy, uważany za pozaziemski sygnał, który zapisany został przez komputer na obrazującym go wydruku tymi właśnie symbolami. Nigdy nie udało się znaleźć źródła przechwyconego sygnału, a w historii zapisał się on pod nazwą Wow Signal na cześć adnotacji, jaką do wydruku dodał jeden z pracujących tego dnia naukowców. Kosmici to nie jedyni nadnaturalni goście stanu San Andreas. Kosmici to nie jedyni nadnaturalni goście stanu San Andreas. Między 23 a północą na wschodniej ścianie góry Gordo pojawia się duch zamordowanej tam kobiety. Jeśli podejdziemy do niej zbyt blisko, zniknie, ale pozostawi po sobie krwawy napis o treści Jock, posądzając tym samym swojego męża o jej zamordowanie. Do nadnaturalnych zjawisk można zaliczyć również biednych NPC-ów, którzy utknęli w niefortunnej pętli czasu. Niczym w filmowym Dniu Świstaka każdego dnia między 7 a 8 wieczorem pośrodku pasma górskiego Chiliad odgrywa się końcowa scena znanego filmu Thelma i Louise, w której osaczone przez gliny główne bohaterki kończą życie, zjeżdżając swoim samochodem w przepaść. Bardzo miłym zbiegiem okoliczności, gdy próbowałem wykonać dla was tego easter egga, natrafiłem na buga, w wyniku czego na mapie pojawili się policjanci, ale nie było na niej jednocześnie bohaterek wraz z samochodem. Pomieszane skrypty akcji nie załadowały się więc, a policjanci zamarzli w bezruchu do czasu, gdy nie zacząłem z nimi psocić. Za czasów GTA 4 członkowie audycji 4Player Podcast nakręcili krótkie, żartobliwe wideo, w którym bohater gry na skuterze zawraca głowę innemu, napotkanemu przypadkiem kierowcy tego pojazdu, nazywając się skuterową bracią.
Slow down, Scooter brother! Scooter brother!
Najwyraźniej film ten bardzo spodobał się samym deweloperom, bo jedną z animacji zmiany postaci w GTA 5 jest Trevor ścigający na skuterze innych kierowców jednośladów i wykrzykujący przy okazji hasła z oryginalnego wideo.
Come on, Scooter Brother. Let's go, Scooter Brother.
Where are we going today, Scooter Brother?
Trzymając się wątku przenoszenia rzeczywistości do wirtualnych wydarzeń, na północ od Alamo Sea znajduje się maleńki domek, przed którym codziennie stepuje sobie pewien mężczyzna. Jest to Jesco White, zwany również wyjętym spod prawa tancerzem, który w rzeczywistości zamieszkuje Stany Zjednoczone i oprócz tańca zajmuje się również konferansjerką. Jego umieszczenie w grze nie jest zresztą przypadkowe. White gra w GTA V rolę DJ-a stacji radiowej Rebel Radio zajmującej się muzyką country. Rockstar jednak nie poprzestało na umieszczeniu w grze prawdziwych osób. Przemyciło również do swojego tytułu kilka rzeczywistych lokalizacji bliskich projektantom. Główne studio Rockstar North znajduje się w samym sercu Szkocji, Edynburgu. Nie dziwi więc, że mimo amerykańskiego umiejscowienia akcji, twórcy chętnie przemycają do świata GTA swoje rodzinne strony. W Wielkiej Brytanii najgłośniejszą historią było nazwanie jednego z dystryktów dzielnicy Vinewood imieniem małego szkockiego miasteczka Hawick, choć po wyjęciu z kontekstu gry prawidłową szkocką wymową byłoby Hawick. Zaufajcie mi, język Scots to niezłe dziwactwo. Mimo iż w grze Hawick przedstawiony jest jako zadbana okolica w jednej z najbogatszych części miasta, mieszkańcy Hawick i przedstawiciele Rady Gminy byli wściekli na myśl, że ich ukochana mieścina może zostać ukazana w negatywnym świetle w tak brutalnej grze wideo. Nie jest to oczywiście pierwszy przypadek, w którym specy od GTA zaczerpnęli nazw od swoich ulubionych miejsc. Już w Grand Theft Auto Vice City pojawił się klub golfowy o nazwie Leith Links. Ten zainspirowany był edynburskim parkiem o będącej homofonem nazwie Leith Links. Dobór nazw nie jest zresztą przypadkowy. Wedle tablicy informacyjnej znajdującej się w parku, to właśnie tu w 1744 wynaleziono współczesne zasady golfa, które wykorzystuje się aż do dziś. Szkockie słowo links oznacza wzniesienie i dziś wykorzystywane jest głównie w kontekście nierównych pól golfowych. Twórcy bardzo chętnie przemycili do GTA sporo szkockiego slangu. Giełda papierów wartościowych nazywa się tu Bosak. Bobak lub Bosak to pospolite określenie moszny. Sklep z lodami na plaży Vespucci o nazwie The Sunday Post to odniesienie do szkockiej gazety o bardzo podobnej nazwie. Gra udostępnia też wśród rodzajów opon terenowych dwa o nazwach Nevis i Cairngorm. Ben Nevis i Cairngorm to nazwy szkockich szczytów.
Najbardziej subtelnym odniesieniem jest jednak Sandy Shores, które oparte jest na szkockim miasteczku Port Seton i jego plażowym kurorcie kempingowym Seton Sands. Obie nazwy opisują sobą plażę. Obie lokalizacje składają się w dużej mierze z domków kempingowych, choć te w GTA są zdecydowanie bardziej obskurne. Prawdopodobnie odniesienie to byłoby bardzo łatwo uznać za zbieg okoliczności, gdyby nie plakat pojawiający się w pubie Yellow Jack, reklamujący festiwal monster trucków w Seton Sands. Ciężko więc nie dostrzec, że spece z Rockstar to patrioci. Uważni obserwatorzy znajdą w grze nawet poukrywane szkockie flagi. Mam nadzieję, że nasz dzisiejszy materiał nakręcił was trochę na premierę odświeżonej edycji GTA V. Jeśli jeszcze wam mało, to wkrótce na arhn.eu pojawi się jeszcze więcej Grand Theft Auto w troszkę innej formie, ale na detale będziecie musieli cierpliwie poczekać. Ja na razie żegnam się z wami w tym ostatnim już odcinku drugiego sezonu System Error. Spokojnie, jeszcze do was wrócimy, a w międzyczasie pozostawiam was z poniższą sentencją Clifforda Stolla. Komputery są doskonałe do trwonienia czasu, który bez nich o wiele trudniej byłoby zmarnować.